Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki. Dzisiaj pokażę Wam zestaw startowy Lego Super Mario. Cena katalogowa to 250 zł bez grosza. Numer katalogowy to 71360 6 plus. Jest to jedyny zestaw, w którym dostajemy tego tutaj Mario. Oczywiście on tu ma ekran, głośnik, czujnik, skaner. On tutaj jest 1-1 i on jest większy niż normalna figurka. Są tutaj podstawowe rzeczy jak start, meta, boss, Goomba podstawowy przeciwnik i tajemniczy box. Tutaj zamiast funkcji zabawowych, jak w normalnym zestawie, są różne kombinacje tych torów, bo tu my możemy różne ustawiać. W ogóle to jest w takim ciekawym pudełku. Tutaj jedyny słabsze miejsce to jest właśnie ten wystająca czapka Mario. No i co, można tutaj połączyć się przez Bluetootha z naszą aplikacją. Możecie sobie ją ściągnąć przez Google Play. No i co? Otwieramy. W sumie nie wiem, jak się za to tutaj zabrać, ale tutaj widzę taśmy, nie tak jak w zwyczajnym zestawie, jak mamy to z oczywiście tymi otworami na kciuk. O, tutaj widzę, że moje pudełko jest troszeczkę zepsute, ale to nic. Pewnie wina transportu. No i mamy tutaj naprawdę ładnie zapakowane. Widać, że starannie, bo tutaj mamy 1, 2, 2. To pewnie by było 3. No i mamy. Tutaj widzę, że to pudełko jest naprawdę wypchane. Wyleciało mi wszystko. Nawet, że nie wszystko, bo to pudełko jest takie Dosyć dziwne. Jest to zestawik dosyć duży, więc mamy tutaj 4 woreczki. Na pewno 4, czy przypadkiem nie 5? Zaraz Wam powiem. Oczywiście 5. Mam tu 5 woreczków plus taki woreczek, gdzie znajduje się nasze spodnie Mario i płytki. Tutaj widzę, że chyba w tym pudełeczku jest nasz Mario, ale również widzę, to z tego co wiem raczej nie jest instrukcja, bo instrukcję to my mamy w aplikacji. Tak, to jest tylko taka wkładka reklamowa i jak się montuje tego Mario. Wszystkie podstawowe rzeczy, jakieś inspiracje torów, trochę napisów. Tutaj takie fajne serduszko. Jedna rzecz, której szukam, to jest inspiracja jakiegoś większego już toru, ale widzę, że tutaj chyba się to nie znajduje się. Chciałem Wam pokazać, bo tych zestawów jest dosyć dużo. Już wychodzi nowa fala. Za niedługo w Lego Shopie już się ujawnią do sprzedaży. No i co? Zaraz się widzimy na pierwszym odpaleniu tego tutaj Mario. Dobra, pierwsze, o czym trzeba pamiętać, to żeby przygotować sobie dwa paluszki AAA. No i co? Spróbujmy sobie teraz naszego Mario tutaj otworzyć. <laughs> Wyłączony wygląda dosyć śmiesznie, śmiesznie, strasznie. Ma kwadratową głowę. Może ruszać i łapać jak normalna figurka, ale wielkościowo jest tutaj duża różnica. Więc to teraz spróbujmy go rozkręcić. Okej, mamy rozkręconego Mario. Tutaj widzę, że tak z 70% zajmują te baterie. Też dużo zajmuje te wszystkie ekranik i tak dalej, i tak dalej.
Mamy to. Teraz trzeba naszego Mario zakręcić. Dobra, mamy to. Bardzo fajnie. No i co? Jesteście gotowi na pierwsze odpalenie Mario? <laughs> Fajnie, nasz Mario już mruga sobie oczyma. No fajnie. Tutaj oczywiście jest skaner. Zobaczmy, na razie nic się na ekraniku nie dzieje. No fajnie. Spróbujmy połączyć go teraz z naszą aplikacją. Kiedy on w tym czasie mruga sobie oczyma. Dajemy start. Dobra. No i co? Tutaj dajemy łączenie. I teraz... O, już prawie nam Mario zasnął. Połączono z Lego Mario. Okej, z tego co widzę teraz trochę sobie tutaj poczekamy. Widać, że nasz Mario tutaj ma narysowany tablet z taką strzałeczką. Nie wiem, czy na mojej kamerze dobrze tutaj widać. Tu trochę sobie poczekamy. Okej, aplikacja mi się zaktualizowała. Ponowne łączenie z Lego Mario. Zaczynamy. Nasz Mario sobie mruga.
I mamy tutaj swojego Mario. Już widzę, że wybudował mi się zestaw startowy. Zacznij tutaj. I możemy zbudować sobie nowy tile. O, już chce nam iść spać, ale może Mario zbudujmy sobie samemu. Tutaj biorę woreczek numer 1. Mamy trzy kolory, na które Mario reaguje. Ma tutaj, może się oczywiście palić na lawie. Potem jeśli szybko postawimy go na wodzie, to dostajemy pieniążki. A na zielonej trawce nic się nie dzieje. Okej, zbudujmy go sobie. Ta czapeczka, fajny element. Jeszcze tutaj widzę uszy. To takie zwykłe groszki. O, tutaj widzę, że akurat spodni nie ma, więc znajdują się w tym zestawie z płytkami. O! Słyszę, że nasz Mario chyba sobie śpi. Tak. Widzę, że już go obudziłem, ale naprawdę sobie spał. Może chwilę poczekamy i znów zaśnie. Fajnie jest odkrywać jego różne funkcje. O, już widać, że idzie spać. <laughs> A żeby go przebudzić, to trzeba go jedynie podnieść. Tutaj mamy spodnie. Okej. Możemy go postawić oczywiście teraz już na stałe, jak minifigurkę. Ups, chyba nie do końca jak minifigurka, ale wiecie, jakie to jest dosyć ciężkie. Nasz Mario.
O, <laughs> mamma mia. No, naprawdę dużo tutaj jest funkcji tego naszego Mario. Teraz mi się nie udało, ale z tego co wiem, nie. Mi się akurat to nie uda, ale można zakręcić mu się w głowie. Może jeszcze Wam pokażę na tej recenzji, ale wiem, że na pewno jest to możliwe. Tutaj mamy dużą ilość do budowania tych różnych torów. Z tego co wiem, tutaj też Mario może rozpoznawać kolory tych, ale czy na pewno? Czy się nie mylę? Nie, z tego co widzę, na razie wykrywa tylko takie duże płytki. No i możemy zdobyć sobie pieniążki. I co, tutaj mamy dwa elementy zapasowe, ale o elementach zapasowych później. No i co, ja sobie to składam i widzimy się na recenzji. Dobra, nauczono mnie, jak zrobić taki pierwszy przykładowy tor. Więc spróbujmy, jak to działa. Nasz Mario wskakuje do... I mamy tutaj 58 sekund. W aplikacji jest teraz czarny ekran. Pokonujemy Gumbę kilka razy. Jest fajny dźwięk pieniążka i stajemy na metę. Okej, koniec. Fajnie to wygląda. Czyli w 20 sekund 4 pieniążki. Dobrze. No i co? Mamy pierwszy tor. Widzimy się za chwilę przy trochę większym torze. Dobra, zawartości tutaj jest naprawdę dużo. Spróbowałem zrobić taki przykładowy tor, żeby wykorzystać jak najwięcej elementów. I tak mi trochę jeszcze zostało do łączenia tych wysepek. I może standardowo zacznijmy sobie od minifigurek. Zacznijmy sobie od Gumby. Gumba to jest taki podstawowy przeciwnik.
W ogóle chciałbym powiedzieć, że tutaj w tym nie ma żadnych, ale to żadnych naklejek. Ta tutaj buźka też jest nadrukiem. Tak samo to, ten kot to jest naklejka, ale już przyklejona fabrycznie. No i co, Goomba, fajny grzybek. Na pewno jest tutaj nowy element. To są te nóżki. Fajny, fajny i nowy element. Następną figurką będzie Bowser Junior. Ma on tutaj rączki, takie jak Mario, trochę mniejsze. Fajne włoski. Skorupa to też jest jego nowy element. Tak jak te nóżki, to też jest nowy element, więc tutaj bardzo się cieszę. Dużo nowych elementów. I naprawdę, on jest cały w nadrukach. To jest nadruk, to no naprawdę podoba mi się ta figurka. No i co, Mario już trochę sobie omówiliśmy. Pokażę Wam teraz jego wszystkie reakcje, żebyście znali je wszystkie. Pierwsza jest oczywiście na tej bujawce. Będzie mówił ała, ała, ała i kręcił mu się w głowie. Kolejną jest oczywiście palenie się. Zaraz mu się skrzyżują oczy. A jak wskoczymy na wodę, to uzyskamy pieniążki. Jest też tutaj taka kładka z chmurkami. Taka chmurka, którą możemy przejść na skróty i przy tym zdobyć jakieś pieniążki. Ale na co trzeba uważać z tą chmurką, to mój Mario akurat ma bardzo łatwo może z niej spaść.
<laughs> Już mu się kręci w głowie, jak tylko się odczepił. Więc trzeba uważać, dlatego ja trzymam od teraz już za Mario, a nie właśnie za to. Ale jak chcecie robić to tak, a nie żadne fikołki. Kolejnymi jego reakcjami to jest oczywiście uderzenie w przeciwnika, a w Bowsera Juniora trzeba uderzyć 5 razy, a za piątym razem dostajemy naprawdę dużą liczbę pieniędzy. No i co? Kolejną jego reakcją jest jakieś losowanie w tym tutaj tajemniczym boksie. Akurat wylosowało nam się, z tego co wiem, to była nieśmiertelność. Bardzo fajna <laughs> muzyczka grała. O, czasami właśnie wychwytuję rękę jako czerwoną płytkę. Można go oczywiście w wodzie zgasić. A jeśli stanie na zwykłej zielonej, to nic mu się nie dzieje. Tylko na ekraniku jest zielona płytka. No i co? Spróbujmy teraz przejść sobie ten mój tor. Oczywiście to jest kombinacja moja, autorska i wy możecie mieć tu przeróżne inne, ale ja spróbowałem wykorzystać prawie wszystkie elementy. No i co? Zaczynamy. Wskakujemy do rury start. Mamy 60 sekund. Wskakujemy sobie po jakiś bonus. Mamy dużo pieniążków. Potem wskakujemy tutaj na tą huśtawkę. Teraz lecimy sobie na skróty. Zamówimy sobie jakiegoś gumbę. Wskakujemy do ognia. A potem dostajemy dodatkowe pieniążki. Przewracamy my sobie. Już widzę, kończy nam się czas, więc wskakujemy na metę.
44 monety to zdecydowanie nie jest mój rekord. No i co, moglibyśmy tutaj zrobić zdjęcie. O, nasz Mario tutaj zasypia. Nie pokazałem wam tej reakcji, ale to widzieliście na początku. Można dodać tytuł, ale ja nie będę tego raczej zapisywać, bo tutaj mam inne. Można sobie tego dużo robić. No i co? Tutaj widzicie, że łatwo rozwalić sobie całą tą planszę po jej przejściu. Więc teraz musimy posprzątać. Nasz Mario już mówi, że chce mu się spać. Trzeba to szybko posprzątać. Dlatego, że płytki już zabiorę. No to jest właśnie taki malutki minus, że trudno te tory łączyć, bo trzeba je zawsze podnieść i się łatwo rozpadają. To jest taki jedyny minus, który do teraz zauważyłem. No i co? Pokażę wam może trochę o tej aplikacji. Tutaj mamy różne osiągnięcia. Może Mario sobie postawmy, żeby nam nie zasnął. Mamy tutaj wszystkie osiągnięcia. Tutaj mamy planszę z zestawem, który mamy aktualnie zbudowany. Jak w niego klikniemy, to mamy tutaj wszystko do zbudowania. No trochę jest to wkurzające, bo trzeba nawet dawać na takie proste rzeczy jak dwa kwiatuszki. No widzicie, czekamy, aż to się załaduje. Oczywiście wiadomo, że to jest ekologicznie tak to robić. No naprawdę, dwa ruchy i już gotowe. Więc no to potrafi zdenerwować. No i co? Tutaj jest Tutaj jest Lego Life z Super Mario. Można tutaj wystawiać swoje osiągnięcia i rekordy. Zauważyłem, że zawsze tutaj jest jakiś dodatkowy bonus czy coś. Można tutaj wrzucać. Są Sylwester zabawa. No i co? Tutaj, gdzie jest nasz Mario, tu mamy wszystko z nim. Tutaj można się zalogować. No i co? Tutaj jeszcze widziałem takiego duszka. To jest jakieś tam aktualizacje czy coś. No i co? Spróbujmy. Ja teraz robimy cięcie i widzimy się na jakimś innym torze. Bo chcę wam pokazać różne kombinacje.
Ok, kolejny mój tor. Wielki grzybek. Dobra. Mamy to. Widać, że najwięcej pozyskaliśmy z tej huśtawki. Ok, 41 w 48 sekund nie jest tak źle, ale też raczej sobie tego nie zapisujemy. No i co? Może teraz pokażę wam, jak działają poszczególne kody na Mario.
Dobra, podsumowując, w tym zestawie dostaliśmy 3 minifigurki, jak i oczywiście Mario. Przypominam, to jest jedyny zestaw z tej serii, gdzie jest ten oto Mario. Trochę słabo, no ale słabo również by było, jakby dodawali 100 zł do każdego zestawiku. Cena tego zestawu to 250 zł bez grosza katalogowo. No i co? Kilku materiałów z tej serii możecie się spodziewać, bo naprawdę mi się to spodobało. Już mam i szykuję się na kolejny zestawik.
Można powiedzieć, mamy tutaj jeden taki tajemniczy box. W tej serii w ogóle nie ma nadruków, to znaczy nie ma naklejek. Nasz Mario już chce sobie iść spać, ale niech idzie. Zaraz będzie nam tu głośno chrapał. Ale mamy też na przykład nowy element, to znaczy ten nowy na 2020 rok. Już jest końcówka. No i mamy tutaj transparentny element. W ogóle dobrze, dobrą stroną idzie Lego. No z jednej strony w dobrą, z drugiej strony w słabą, że robi te komputerowe instrukcje. Czasami może to zdenerwować, no ale jest to rzecz ciekawa, nowa i fajna. No i co, jak właśnie lubicie tego typu elementy transparentne, no to ta seria jest dla was, tak samo jak, no naprawdę, dla mnie zrobiło duże wrażenie ten już dopiero pierwszy zestaw. No i co? Ocena, tak? Ocena dobra by była dosyć duża, ale patrząc na cenę, to dałbym 9 na 10. Tak, myślę, że to jest sprawiedliwa nota, bo zestaw jest fajny. No, pa pa!
Don't wanna hold back.